Stowarzyszenie Big Budo Polska zrzesza wielu mistrzów dalekowschodnich sztuk walki, którzy poprzez działalność w tej organizacji mogą w sposób zorganizowany brać czynny udział w zawodach rangi krajowej i międzynarodowej. Zawodnicy Stowarzyszenia Big Budo Polska, trenowani przez wielkiego mistrza Wiesława Bigosa, zdobyli na Mistrzostwach Świata wielu federacji sześćdziesiąt dwa złote medale, czterdzieści srebrnych medali i trzydzieści osiem brązowych medali. Ponadto dziesiątki medali na Mistrzostwach Europy oraz wiele tytułów na międzynarodowych zawodach w Niemczech, Węgier, Czech, Ukrainy, Holandii i Belgii. Stowarzyszenie Big Budo Polska zorganizowało już dwadzieścia osiem Grand Prix Bierunia, trzy Grand Prix Lędziny oraz dwadzieścia pięć razy Puchar Europy I B F. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Big Budo Polska zorganizowało Mistrzostwa Świata Seniorów Federacji I B F pod nazwą Hand to Hand Combat. Zapraszam na krótką relację.
Dzień dobry Państwu, bardzo gorąco i serdecznie witam Państwa na otwartych Mistrzostwach Świata Federacji I B F.
President of the International Budo Federation, Professor Doctor Georg Niemiec.
Liebe Karatekas, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich heiße Sie hier in Bieruń zu den World Open Championship im Allstyle Karate zwanzig fünfundzwanzig recht herzlich willkommen. The World Open Championship twenty twenty-five is open!